Cześć, witam Was serdecznie, a w szczególności moich uczniów języka angielskiego zawodowego, jako że ten materiał jest właśnie elekcją języka angielskiego zawodowego na ten tydzień. A dzisiaj będziemy mówić o opisie produktu. Zapraszam. Opis produktu jest niejako takim wstępem troszeczkę do recenzji produktu czy firmy. I tym będziemy się zajmować gdzieś tam w przyszłości. Natomiast na chwilę obecną zrobimy sobie właśnie opis produktu i tutaj już sama nazwa może być trochę myląca, bo nie będzie mi chodziło o opis pisemny, ale właśnie o opis ustny. Czyli będziemy musieli o jakimś produkcie coś opowiedzieć. I tutaj mamy dwa niejako modele takiego opisu. Pierwszy z nich to jest taki model konwencjonalny, czyli od ogółu do szczegółu, a drugi model niejako ukierunkowany na odbiorcę. I o tych właśnie dwóch modelach spróbuję Wam trochę opowiedzieć. Otóż pierwszy model to właśnie model, w którym niejako odbiorca tego produktu jest gdzieś po drugiej stronie, jest gdzieś nie aż tak bardzo istotny, ale ważniejszy jest sam produkt, to co chcemy przedstawić. Innymi słowy, owszem, zaczynamy od przedstawienia, co to jest, ale również kto go wyprodukował, następnie do czego to służy, jak to jest zrobione, a na końcu gdzieś tam rekomendujemy ten produkt. Tak? No dobrze. Spróbuję Wam na żywca niejako przedstawić właśnie taki opis czajnika. Tak, mam czajnik, no to dobrze. Ok, ladies and gentlemen, today I'd like to present the kettle manufactured by the kettle producing factory called Interkettle. Interkettle is an international brand which specializes in producing such devices which are of great significance in every household.
We have been renowned for many years all over the world, and our kettles are sold in many countries. Today, I'd like to present this very model of our newest production line, which is the Kettle X five hundred. This kettle has a unique structure because it is made of stainless steel and it is equipped with an automatic closing device which prevents the water from boiling out. In addition, it is equipped with a wooden cover and a wooden handle, which adds to the design of this device. It is certain that every family, every household should be in position, uh, in possession of a kettle like this. It is hardly ima- to imagine, it is hard to imagine uh, how could we make our tea without a kettle. That's why this device, due to its famous brand as well as unique design, is highly recommended to you. Should you be interested, please contact us at oh eight hundred Kettle. Thank you for your attention. Oczywiście, oczywiście troszkę gdzieś tam ściemy w tym całym, w tym całym, w tej całej prezentacji było, ale o co chodzi? Zacząłem od ogółu. Najpierw oczywiście powiedziałem, że prezentuję czajnik, potem, że jest to firma tam Interkettle, że to jest znana firma na całym świecie i w ogóle, czyli ogólne informacje. Potem zawęziłem się do tego czajnika, że jaki to on super ekstra niedowiary jest, czyli że tam zrobiony ze stali nierdzewnej, że ma mechanizm zamykający, e, zapobiegający w, w odparowaniu wody i tak dalej, że drewniana pokrywka, ona nie jest drewniana, no ale powiedzmy, że, że, że wygląda jak drewniana, drewniana rączka i że oczywiście w każdym domostwie e, taki czajnik powinien się znajdować. Czyli mniej więcej taka krótka prezentacja tego produktu w sposób taki konwencjonalny, w którym mój odbiorca jest na końcu. Nie jest to zły opis, jak najbardziej może to być. Natomiast, natomiast e, obecnie, w, zwłaszcza w świecie gdzieś tam komercji, stosuje się nieco odwrócony ten opis. Czyli najpierw skupiamy się na odbiorcy.
Najpierw niejako ten odbiorca musi w ogóle zacząć nas słuchać, czy mu to jest potrzebne, co chcemy mu zaproponować. A zatem spróbujmy przyjrzeć się, jak taki opis mógłby wyglądać w tej nieco odwróconej formie. Ladies and gentlemen, has any one of you ever imagined life without tea? Have you ever thought that you could do without this outstanding beverage, which is tea? Oh, I doubt it. So how do you make your tea? A kettle. Oh yes. And how many times has it happened that you burnt your kettle because the water evaporated? How many times has it happened that your kettle proved ugly or useless? Well, I have a solution to you. And it is the X five hundred kettle. It is made of stainless steel. It is equipped with a unique mechanism preventing water from evaporating. It has a wooden cover and a wooden handle, which proves that it will never get useless. Your water will never evaporate. Your kettle will always look beautiful, and your kettle will never burn. Well, this kettle is offered by our company, the Interkettle brand, which is renowned all over the world in several countries. We have a great variety of kettles in store, but this one, the X five hundred, is our newest invention, and it is a must in every household. So next time you think of a hot tea which you could enjoy with your family, remember that this tea is prepared in our outstanding X five hundred device. Jak widzimy, tutaj nieco odwróciliśmy ten szereg zdarzeń.
I gdzieś nasza, e, nasz, nasz opis czajnika przebiegał troszkę inaczej. Zacząłem od zadania widzowi kilku pytań retorycznych, czyli ściągnąłem uwagę widza na siebie. Tak? Więc to jest o tyle tutaj istotne, że najpierw ściągam uwagę widza i podaję gotowy produkt, czyli ten nasz czajnik w tym wypadku. Tak? I podobnie u Was. Też chciałbym, żebyście wybrali sobie jeden z dwóch sposobów i przygotowali wybrany przez Was opis produktu. Oczywiście ja w mojej prezentacji wybrałem czajnik, czyli produkt niejako zupełnie niezwiązany z e, waszymi gdzieś tam profilami klas, no ale właśnie też celowo, żeby e, nikt nie, nie był faworyzowany specjalnie, ale też nikt nie czuł się pokrzywdzony. E, jesteście elektrykami, jedna klasa, jesteście informatykami, druga klasa i jesteście poligrafami, dwie pozostałe klasy. A zatem proszę Was, abyście wymyślili produkt związany z Waszą branżą. Tak? To może być też usługa związana z Waszą branżą. I przedstawili właśnie taki opis na jeden z tych dwóch modeli. Albo od tej tych informacji ogólnych coraz węziej, przez, przez informacje szczegółowe aż do klienta, dlaczego temu klientowi to się przyda, czyli rekomendacja. Albo na odwrót, czyli właśnie od tego skupienia się na kliencie poprzez produkt, aż po to, że właśnie nasza firma jest taka super ekstra niedowiary i najlepiej do tego celu się nadaje. Chciałbym, aby taka mowa, którą przygotujecie, bo to musi być mowa, ja nie chcę tego pisemnie. Chciałbym, aby taka mowa trwała około dwóch minut. Moje mowy trwały mniej więcej dwie i pół minuty, dałoby się to jeszcze bardziej rozwinąć, natomiast nie chciałem też rozwlec tego za bardzo. Czyli powiedzmy, że między minuta trzydzieści sekund a dwie minuty, żeby taka wasza mowa trwała. Oczywiście chciałbym, żeby to było przygotowane bez kartki. I oczywiście z tego jest ocena na życzenie, czyli każdy, kto mi przedstawi to, może ocenę chcieć lub nie. Także właśnie tutaj chciałbym, abyście postarali się przygotować mowę dotyczącą opisu produktu.
wymyślając swój własny przez Waszą firmę. Opis, przemówienie branżowe już robiliście, opisywaliście własną firmę kiedyś, tak? A teraz macie jakiś konkretny produkt i ten produkt musicie właśnie opisać, przedstawić i udowodnić niejako, że on jest właśnie takim, którego Wasz potencjalny klient będzie potrzebował. To byłoby tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze zajęcia, te zajęcia z tego tygodnia na język obcy zawodowy. Mam nadzieję, że gdzieś tam uda Wam się to zrobić. Tymczasem ja Wam życzę dobrego, spokojnego dnia. Tradycyjnie nie wychodźcie z domu, dbajcie o siebie i bądźcie zdrowi. Wszystkiego, wszystkiego dobrego i będę czekał na Wasze mowy. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!